Siema, tutaj Zwierz, a to kolejny odcinek naszej serii Minecraft Modyfikacje. Dzisiaj chciałem wam zaprezentować moda Ships and Boats. Zapraszam. Ok, a więc krok pierwszy trzeba wejść w link podany w opisie. Pojawimy się na stronie Minecraft Forum z stroną naszego moda. Zjeżdżamy na dół i tutaj mamy Download i Installation Open i otwieramy ten dokument. Przeniesie nas na stronę, na której będziemy musieli poczekać 5 sekund. Naciskamy Skip Ad i przenosi nas na stronę naszego moda. Musimy kliknąć tutaj modloader, musimy pobrać modloadera i Minecraft Forge Client. Ok, gdy pobierzemy, przechodzimy już do samej instalacji. Odpalamy start i wpisujemy %appdata %. Wchodzimy w .minecraft bin .minecraft, otwieramy za pomocą WinRara i przed zainstalowaniem jakiejkolwiek aplikacji musimy usunąć folder metainf. Usuwamy. OK. No i teraz trzeba się zająć poszczególnymi modami. A więc zacznijmy od modloadera. Otwieramy go, zaznaczamy wszystko. Oprócz odznaczamy tylko ten folder, przerzucamy wszystko do naszego folderu z Minecraftem i zamykamy. Teraz Minecraft Forge. Otwieramy, zaznaczamy, odznaczamy tylko ten folder, wrzucamy wszystko, dodajemy, zamieniamy. Ok, a więc teraz na naszego moda robimy po prostu tak samo. Zaznaczamy, tylko to odrzucamy, wrzucamy i zamieniamy. Ok. Teraz sprawdzimy, czy nasza modyfikacja została pomyślnie zainstalowana. Aby sprawdzić, czy nasza modyfikacja została poprawnie zainstalowana, posłużę się tutaj modem Creative. Musimy chwilę poczekać. Ok, jesteśmy już na naszym świecie. No i sprawdzimy, że wszystko poprawnie zostało zainstalowane. Jak widzimy, tak, są tu wszystkie nasze armaty. Tutaj butelka, jest szampan, jest butelka, są kule armatnie, jest armata, jest wszystko, czego nam potrzeba. Stołek, no i sprawdzimy, czy działa wszystko, czy na przykład armaty działają.
Armaty są zasilane prochem strzelniczym. Ustawmy sobie taką armatę tutaj. Tutaj sobie tylko przyciszę dźwięki. Ustawmy sobie armatę, klikamy na nią prawym, dajemy do niej gunpowder i tutaj dajemy kulę. Potrzebujemy jeszcze tylko zapalniczki i odpalamy. Jak widzimy, <laughs> wszystko działa. Tutaj wam pokażę jeszcze raz. Wszystko nam działa. A widzimy, wystrzeliło. Wszystko działa. Zapraszam na kanał MultiPlay, gdzie macie wyjaśnione, jak można to wszystko stworzyć, armatę, siedzenie i tym podobne, i jak stworzyć same statki. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam do komentowania. Dziękuję, na razie.